Temat lekcji: atrakcyjność turystyczna Polski. Cele dzisiejszej lekcji: powiem o czynnikach wpływających na rozwój turystyki, problemach polskiej turystyki oraz walorach. Zacznę od takiego pytania. Czy Polska jest atrakcyjna turystycznie? I zawsze mam tutaj dyskusję z klasami. Jedni kochają podróżować po naszym kraju, a drudzy robią wszystko, żeby pojechać gdzie indziej, a nie podróżować po Polsce. No to zanim powiem coś więcej, bardzo Was proszę, obejrzyjcie krótki film pokazujący walory turystyczne Polski, wspaniale zrobione z piękną muzyką. Link jest w opisie. Proszę zatrzymać film i zerknąć chwilę na tą animację. Mam nadzieję, że się rozmarzyliście, bo przepiękne krajobrazy, zwróćcie uwagę na różnorodność tych krajobrazów, przemawiają za tym, żeby powiedzieć, że Polska jest zdecydowanie krajem atrakcyjnym turystycznie. Zwróćcie uwagę na bogactwo zarówno tych form przyrodniczych, jak i pozaprzyrodniczych, które w filmie zostały zaprezentowane. No to teraz już możemy zapisać punkt pierwszy, czynniki wpływające na rozwój turystyki w Polsce. Wyświetlam, można zapisać, ja Wam trochę poopowiadam. Pierwsza rzecz, która właśnie wynikała z tego filmu, to to, co widać podróżując po Polsce, to jest zróżnicowany krajobraz. Ukształtowanie powierzchni Polski w tych pasach rzeźby, przekrój od krajobrazów nizinnych, pojeziernych, wyżynnych, górskich sprawia, no, że mamy komplet możliwych wszystkich krajobrazów. Każdy znajdzie coś w tej kwestii w naszym kraju dla siebie. A patrząc na to, że nie jest to kraj o bardzo dużej wielkości, jeśli jakiś turysta zagraniczny zdecydowałby się na przyjechanie, no to na jednej takich wakacjach, podróżach jest w stanie być i w górach, i na Mazurach, i w innych zakątkach Polski. Duża liczba zabytków. Pamiętajmy o tym, że chociażby dla mieszkańca Stanów Zjednoczonych ilość zabytków, wiek, z którego pochodzą, jest całkowicie niespotykany. Wszystko to, co dla nas wydaje się już bardzo zwyczajne, wszystkie te starówki, kamienice, ratusze, dla mieszkańców innych krajów azjatyckich, Ameryk, wydają się niesamowitym śladem historii. Zabytki są w prawie każdym polskim mieście.
I ich liczba jest gigantyczna. Dużo obszarów o nieskażonym środowisku. Mamy teren, który nazywamy zielonymi płucami Polski i to jest północno-wschodnia Polska, gdzie można jeszcze pooddychać świeżym mazurskim powietrzem. No i jeszcze z innej grupy podałam Wam czynnik, dogodne położenie. Nasz kraj i jego położenie umożliwia to, żeby turyści chętnie do nas przyjeżdżali. I z zachodu Europy, i z wschodu, i właściwie z Azji, i po drodze, jeśli ktoś jedzie z daleka, może do Europy Zachodniej, z różnych kierunków, to położenie jest dogodne. Mimo wszystko, będę o tym mówiła w tej i w następnej lekcji, wcale nie jest tak, że nasza turystyka rozwija się jakoś nad wyraz dobrze, w tym sensie, że ciągle nie mamy takiej liczby turystów jak inne kraje w Europie. I teraz staram się uzasadnić dlaczego. Mamy ciągle stosunkowo małą liczbę miejsc noclegowych. Czasami jest ich zbyt mało, czasami są zbyt niskiej jakości. To się oczywiście, zwracam uwagę, cały czas poprawia. Budujemy hotele 4- i 5-gwiazdkowe, powstają nowe miejsca noclegowe, ale turysta zagraniczny właśnie potrzebuje tych miejsc, które są na najwyższym standardzie. I tu właśnie dopisałam słaba jakość bazy noclegowej i gastronomicznej. Ja mieszkam w Toruniu i w ostatnich latach przybyło nam tutaj kilka czterogwiazdkowych hotele, dwa mamy takie całkiem nowe i wydawałoby się, że już sporo jest tych miejsc noclegowych, ale w takich sytuacjach, kiedy mamy jakieś wydarzenie w Toruniu, to tych miejsc noclegowych naprawdę brakuje. Kiedy mamy imprezy sportowe, gdzie w Toruniu przykładowo żużel jest ważnym sportem, więc kiedy mamy Grand Prix, kiedy mamy Skyway Festiwal Światła, to są takie weekendy, gdzie wręcz niemożliwością jest znaleźć miejsce noclegowe w Toruniu. Zły stan dróg i cała komunikacja, na którą możemy narzekać, transport, mało połączeń lotniczych i brak szybkiej kolei, no to są te wady transportu, które w Polsce, myślę, znacie. Ciągle nasze lotniska mogłyby obsługiwać więcej linii lotniczych. Nie w każdy rejon Polski da się bez problemu dolecieć. No i zbyt mała liczba autostrad. Mało zróżnicowana oferta turystyczna, czyli mimo tego bogactwa, które my mamy, nie za bardzo to bogactwo prezentujemy, nie za bardzo udaje się zainteresować turystów kwalifikowanych, a my wiele turystyki wykwalifikowanej w Polsce moglibyśmy robić. Mamy warunki do wspinaczki, do kajakarstwa i do wielu, wielu innych turystyk kwalifikowanych.
No i właśnie ta niedostateczna promocja, miejmy nadzieję, że takie filmy jak ten, który Wam pokazałam, przekonują do tego, że do Polski warto przyjeżdżać. Jest tak, że jeśli turysta zagraniczny był w Polsce, to chętnie tutaj wróci. O tych statystykach i na jak długo o tym powiem Wam na następnej lekcji, ale raczej turyści, którzy u nas byli, bardzo dobrze się wypowiadają i o naszej gościnności, no i przede wszystkim tu pamiętajcie o cenach, które dla mieszkańców wielu krajów są u nas niskie, więc chwilami w tych miastach, w Krakowie na przykład, to widzi się turystów, którym się opłaca do nas wręcz na weekend, na dzień, na wieczór kawalerski, co bardzo często w Krakowie widać taką ekipę <laughs> młodych mężczyzn, którzy właśnie przylecieli tutaj tylko na jeden wieczór. No to wypiszmy sobie teraz te walory polskiej turystyki. Te walory różne spotykam ujęcia, jeśli chodzi o dzielenie ich. Mogę mówić o walory wypoczynkowe i w przypadku akurat Polski raczej nie jest ona postrzegana jako ten kraj, który można traktować wypoczynkowo, tak jak Seszele czy nie wiem, Hawaje, tak? To troszkę inaczej, ponieważ no, my nie mamy ważnej jednej rzeczy, nie mamy dogodnego klimatu do takich walorów odpoczynkowych. Ale mamy walory krajoznawcze, <clears throat> przepraszam, i tutaj już z całą pewnością mamy walory przyrodnicze. I teraz długo bym tu mogła opowiadać wszystko, co Wam przyjdzie do głowy, co jest atrakcyjnie przyrodniczo, czyli mamy przecież wspaniałe skały, no zaczynam od nich, bo cała rzeźba wysokogórska jest u nas w Tatrach zachwycająca. Mamy wodospady, doliny, mamy bogaty świat roślin, zwierząt, jaskinie, groty, głazy narzutowe, rzeźbę polodowcową, mazury. To są wszystko walory przyrodnicze. Mamy też walory pozaprzyrodnicze lub antropogeniczne i to będą te stworzone przez człowieka. I tu przede wszystkim zabytki, ale też muzea, miejsca pamięci, martyrologii, jak Oświęcim, zabytki militarne, techniki. Oraz tu w tym podziale chcę Wam zwrócić uwagę na jedną ważną rzecz do matury. Mamy dużo rezerwatów przyrody, mamy parki narodowe w Polsce, które pamiętajcie, że przez to, że człowiek nazwał coś parkiem narodowym, stworzył w sposób sztuczny granice takiego parku czy rezerwatu, to traktujemy rezerwaty jako element antropogeniczny pozaprzyrodniczy, chociaż oczywiście w większości są tam walory przyrodnicze.
Poza tymi dwiema grupami coś, co jest bardzo ważne przy tym, jeśli przyszłoby Wam oceniać jakąś turystykę, to jest infrastruktura turystyczna. Koniecznie zapiszcie proszę ten termin. Infrastruktura turystyczna, czyli wszystko to, co potrzebuje turysta podczas pobytu w jakimś miejscu, więc możemy sobie dopisać infrastruktura transportowa, baza noclegowa, baza gastronomiczna oraz wszystko inne, więc inne atrakcje typu baseny, stadiony, galerie, to co turysta, z czego korzysta podczas takiego pobytu. No i oczywiście transport, znaczy droga, lotnisko, czy łatwo tam dojechać. I to wszystko, o czym Wam teraz opowiedziałam, daje stan atrakcyjności pewnego miejsca. Więc jeśli na sprawdzianie, na egzaminie otrzymacie takie pytanie, wymień walory turystyczne Trójmiasta, to pamiętajcie o bogactwie i o tym wykresie, że mogę powiedzieć o walorach przyrodniczych, że jest dostęp do morza, że mamy park krajobrazowy, że jest dużo zieleni. Następnie mogę powiedzieć o zabytkach, które są w Trójmieście. Mogę podać molo jako przykład przyciągający wielu turystów, ale następnie warto też wspomnieć o infrastrukturze turystycznej, więc w przypadku Trójmiasta mogę napisać, że mam autostradę, która prowadzi do Trójmiasta oraz lotnisko. Polska podzielona jest na regiony turystyczne. Jest wielu autorów takiego podziału i żaden z nich nie musicie jakoś zapamiętywać. Nie jest to bardzo ważne, żeby znać różne tutaj podziały, ale ważne jest, żebyście oczywiście kojarzyli z nazwy pewne regiony. No tu wstawiłam mapę z takimi bardzo uproszczonymi regionami i myślę, że nie jest to problemem, żebyście określili, gdzie jest Śląsk czy Wielkopolska. Najatrakcyjniejszymi regionami w Polsce są Karpaty, Sudety, Wyżyna Małopolska, Mazury i Wybrzeże, można sobie to zapisać. I tutaj w szkole średniej nie przypomina się już atrakcji turystycznych każdego z tych regionów. O tym mówicie bardzo dużo w szkole podstawowej, mówiliście o tym w gimnazjum. Teraz już tego nie powtarzamy, ale przydaje to się i oczywiście pewne miejsca powinniście kojarzyć z bardzo charakterystycznymi budynkami, zwierzętami, osobami. I zwróćcie uwagę na te dwie mapy. Z prawej strony ujęcie jakiegoś najważniejszego symbolu województwa, A na mapie z lewej strony troszkę, powiedzmy, z przymrużeniem oka to traktuję. Nie chcę obrazić, wiem, że oglądacie mnie z różnych województw, jestem ciekawa z jakich i czy się, jestem ciekawa, zgadzacie z tym stwierdzeniem. No, <laughs> nas potraktowano bardzo łagodnie, uznano, że Kopernik i pierniki są naszym symbolem, co jest na pewno dla nas bardzo miłe, ale widzę, że inne województwa niezbyt miło autor tej mapy potraktował. Przy tych walorach turystycznych Polski wraca do nas to zagadnienie i ja je jeszcze raz Wam wskazuję jako najważniejsze w przygotowaniach do matury. Musicie znać obiekty na liście UNESCO, rozpoznawać na zdjęciach oraz lokalizować na mapie. No to ja przewijam zdjęcia, już nie będę tego powtarzać. Ty się zastanów, czy potrafisz te zdjęcia rozpoznać. A jeśli dla kogoś z Was jeszcze to nie jest łatwe, to przypominam, że na moim kanale jest film Bogactwo kulturowe Polski, gdzie o każdym obiekcie UNESCO mówię. I teraz do moich uczniów, jeśli będzie sprawdzian z tego działu, to bądźcie przygotowani na to, że ponownie będę Was pytać o te obiekty UNESCO i pamiętajcie, teraz na koniec pokazuję dwa najnowsze, których nie macie prawdopodobnie w podręcznikach. Jest to kopalnia srebra w Tarnowskich Górach oraz Krzemionki Opatowskie. Bardzo ważne, żebyście znali aktualną listę UNESCO. Z dzisiejszej lekcji najważniejsze czynniki wpływające na rozwój rolnictwa, turystyki, żebyście potrafili <laughs> powiedzieć mocne i słabe strony turystyki Polski. Dziękuję bardzo.